Hej, cześć i czołem! Witamy w ISM-ie. Jesteśmy w naszej corocznej metce serwisowej. Tutaj zawsze serwisujemy swoje motocykle, a tym razem chcę Wam przedstawić Siergieja, który będzie zajmował się Hypermotardem.
Cześć, jestem Siergiej. Będziemy robić Hypermotarda, będziemy robić duży serwis, będziemy sprawdzać luzy zaworowe, będziemy wymieniać paski rozrządu, pokażemy, jak to się robi. Będziemy robić zawieszenie przednie, wymieniać olej, uszczelniaczy.
No, pójdzie pewnie jeszcze tylna tarcza, napęd.
Tak.
Także będzie grubo i mam nadzieję, że filmy Wam się będą podobały, bo będzie ich kilka w serii, bo nie chcę Was zanudzać, więc potniemy to na kawałki. W pierwszym filmie zajmiemy się...
W pierwszym filmie my pokażemy, jak się sprawdzają luzy zaworowe w tym silniku.
Także oglądajcie.
Dużo, dużo rzeczy będzie zrobione. Dzisiaj my zaczniemy od tego, że pokażemy, jak sprawdza się luzy zaworowe w tym silniku. Rozbierzemy wszystko. Zdejmiemy chłodnicę, żeby nam był lepszy dostęp. Zdejmiemy wydech do dalszej roboty. Olej na razie nie będziemy wymieniać. Na sam koniec wymienimy olej, powiem później czemu, jak będziemy to rozbierać. No i lecimy. Przed tym jak rozbieramy, chyba trzeba podłączyć do komputera, sprawdzić, czy nie masz tam jakichś może błędów zapamiętanych. Jak masz, to skasujemy, żeby później jak my to poskładamy, okaże się, że może być coś niepodłączone, czy coś, nie? I wtedy będzie wiadomo. A jak masz na przykład zapamiętane błędy, to wtedy będziemy myśleć, co było nie tak, co gdzie nie było podłączone i tak dalej. Zaczynamy od tego, że podłączymy do komputera, znajdziemy zaraz kostkę diagnostyczną. No i dalej lecimy.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement.
Cyk.
You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate.
O, widzisz, i tu mamy zapamiętane błędy nasze.
O, proszę.
Czujnik prędkości przedniego koła i utrata danych.
O, widzisz. Ciekawe.
Tablicy rozdzielczej. Może być ktoś, wiesz, rozłączył, złączył i akumulator był podłączony.
Co rozłączył, złączył.
Trzeba to skasować.
Mhm.
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Dobra, odłączamy akumulator. No, trzeba wyjąć, postawić na ładowarkę, niech się ładuje.
Dobra, trzeba teraz wszystkie plastiki nam poodkręcać. Wyjąć zbiornik paliwa. I tak będziemy chłodząco wymieniać, to nam lepiej będzie zdjąć chłodnicę. Teoretycznie można odkręcić tylko z dołu, trochę odchylić. Ale słaby będzie dostęp. Zrobimy tak, żeby wszystko było widać. Z przodu chłodnicę zdejmiemy. Będzie nam lepiej.
Every day, I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of
Trzeba pamiętać, gdzie jaka śrubka była wkręcona. No to nie tak, że wszystkie śruby takie same.
Całe szczęście
Trochę jest różnica. Jedna taka, druga taka, trzecia taka, nie?
będziemy mieli film, więc <laughs> łatwiej odwrócić kolejny.
Tak. <laughs> No.
gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Dobra, teraz no z dołu musimy odkręcić to, żeby nam odłączyć pompę paliwa.
Handmade.
To obudowa.
Contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle, and you think you have a
Tak, ja zauważyłem, że te śruby się potrafią luzować w wydechu. Ja dokręcałem tą osłonkę na przykład, bo się luzowała.
Tak, tak, bo oni nawet nasmarowanym takim specjalnym Loctite'em, nie?
On jakiś...
Widać, żeby oni nie odkręcali się.
A. Okej.
Ale wiesz, jak to dostaje temperatury, różnica temperatur.
Mhm.
Gorące, później ostygnie, znowu gorące, ostygnie.
I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Jak oceniasz te silniki? Bo to silniki bardzo popularne teraz. One są w Multistradzie, ona jest w Monsterze, także...
Super Sport.
O tak, w Supersporcie. Testastretta 11 się nazywa.
Tak. A myślę, że to są bardzo dobre silniki.
Mówi się, że lubią olej brać.
Jak każdy sportowy silnik, nie? A jaki wysokoobrotowy silnik nie lubi brać olej?
Okej. Nie wiem.
<laughs> Czasami trzeba dolać olej, zależy kto jak jeździ, jak często wymienia, jaki olej stosuje.
No jaki jest stan silnika, tak?
Tak.
Tej...
Zawsze trzeba robić taki, jaki zalecany olej producentem, taki trzeba lać, nie inny.
Nie kombinować, dokładnie.
Nie jakiś tam ktoś leje 300V, czy tam jeszcze jakieś różne wynalazki, coś takiego. 300V i leje się tylko i wyłącznie na tor.
Tak, on się szybko bardzo starzeje.
Tak.
Ale za to ma super właściwości, tylko przez krótki <laughs> czas.
Tak. Przez krótki czas, o to chodzi. A jak my jeździmy po ulicach, to nam trzeba lać taki olej, jak zalecany producentem i nie inny.
Tak jest.
Jak duże przebiegi, to oczywiście silnik może trochę brać olej. No, zależy kto jak jeździ. Mówię, kto jak eksploatuje. Jak ktoś odkręca cały czas, jeździ na starym oleju, nie wymienia go, no oczywiście, że silnik będzie brał olej. Konstrukcyjne dla mnie to są bardzo dobre silniki, naprawdę dobrej jakości. Rozbierzemy, zdejmiemy dekl zaworowy, zobaczysz jak zrobione wałki rozrządu. I masz.
Proszę bardzo.
Patrz, jakie to lekkie.
Tytan, panie.
Tak. Jakie to fajne.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and
To wszystko najlepsze, co może być. Patrz, zawieszenie Öhlins. Hamulce Brembo.
Brembo.
Wydech.
No, termin.
Ta rama jak zrobiona. Niby z rurek cienkich, nie? Ktoś mówi, że ona nie jest jakaś tam sztywna czy coś.
Jest archaiczna, no, to prawda.
Tak. Ale
Ale dodaje mu charakteru.
kute felgi, monowahacz.
Tak, kute koła.
Z tyłu też Öhlins, karbony.
Öhlins. Piękny motorek.
you got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers,
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go.
Wszystko na Loctite.
Wszystko na Loctite.
O, trochę wibracji ma, nie dużo takie.
Ma wibracji bardzo dużo.
No.
Znaczy, tak, jeżeli chodzi o moje doświadczenie z motocyklami, to jest to jeden z bardziej wibrujących motocykli, jaki znam.
Tak? <laughs> Nie.
Naprawdę, mega wibruje, zwłaszcza tam powyżej 5000 obrotów, tam w tym zakresie 5-6. To taką pralkę włącza, że ja mam wrażenie, że ja nigdy nie będę miał żylaków w nogach, bo tam krwiobieg tak wzbudza w nogach, że szok.
A Harley'em jeździłeś?
Jeździłem. I Harley mniej.
I co, mniej wibruje?
Naprawdę.
<laughs>
Znaczy inaczej, Harley wibruje tak, jakby cię masował, a ten wibruje tak, jakby ci borował zęby.
Tak.
Tak jak teraz są te ramy w nowym Monsterze, gdzie jest rama tylko na grzbiecie, tylko tam w okolicy właśnie główki ramy i ona trzyma przednie koło, a potem już nie ma nic.
Tak. Tak samo jak w Panigale.
No i dokładnie.
Sam silnik trzyma wszystko.
Tak. Mhm. I dlatego ludzie, którzy chcą mieć motocykl na wiele lat i muszą być świadomi tego, że takie rozwiązanie w momencie upadku, wypadku, jakby no niestety będzie kolidowało z silnikiem.
Tak.
W sensie ten silnik jako, no musi przenieść część tej energii uderzenia też. Nie ma innej drogi.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency.
Wszystko z pomyślunkiem zrobione. Nawet ta nakrętka przykręciła się w środku silnika, to tu z tej strony można ampułek założyć i przytrzymać.
No proszę.
Bardzo dobrze. O, też naloktaktowane wszystko.
Wszystko jest na Loctite.
Got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but
Zaraz my zlejemy płyn chłodzący.
Nie żegnamy się z chłodnicą.
Tak, i zdejmiemy chłodnicę, żeby tu nam nic nie przeszkadzało z przodu.
Tu jakieś autografy ktoś zostawił, widzisz, notatki dla ciebie specjalnie.
Tak, tak, to kto składał.
You can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
No to umiejscowienie pompy wody w tym miejscu jest takie ryzykowne, jak w Suzuki, nie? Że jak fikniesz kozła, to jeden z pierwszych elementów.
Tak. Ale a z drugiej strony dobrze, że ta pompa jest na zewnątrz. Tak jak w niektórych motocyklach, w Yamahach czy jakimś tam Japończykach, schowana i w środku silnika razem z pompą oleju. Jak pocieknie, czy na przykład jak Agusta F3.
Wow.
Tam w środku pompa.
Jak się coś rozszczelni, to dostajesz wszystko do silnika, do środka.
Tak, tak.
Cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And You think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Już widać dekle zaworowe. Takie piękne, fajne. Odkręcamy te osłony pasków rozrządu.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy.
Kolor świecy bardzo dobry, spalanie takie jak powinno być.
Jak oceniasz?
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I
Taki lekki, taki fajny. Ale tu mamy nasze wałki rozrządu. Proszę bardzo. Jak to wygląda? Idealnie. Domykające.
No właśnie, on sam otwiera i sam zamyka zawór, nie?
Tak, nie. To jest krzywka domykająca, która zamyka nam zawór.
Okej.
A te krzywki są otwierające. Oni taki zwykły kształt, jak każda krzywka w zwykłym wałku rozrządu.
Naciskają. Okej.
To otwiera, te duże zamykają nasze zawory. Ktoś może zapyta w ogóle, po co to zrobiono, nie?
No właśnie, po co?
I dlaczego to?
Ja mam taką teorię, słyszałem o tym, ale chętnie posłucham twojej.
A moja teoria jest taka, że wszystko proste, nic nie trzeba wymyśleć. To zrobiono tylko dlatego, żeby mieć większą moc. A jakim cudem zwiększyć moc? Też wszystko proste. Zwiększyć obroty silnika.
Mhm.
Wiadomo, im wyższe obroty silnika, tym większa moc, tak?
I na przykład jak silnik już wchodzi w bardzo wysokie obroty w swoje, to co w zwykłym silniku, w którym tu mamy, tak, sprężyna zamyka zawór.
No sprężyna musi pracować.
Ona po prostu dociąga i trzyma go. Krzywka otwiera, sprężyna zamyka. I dochodzi do takich wysokich obrotów silnika po prostu, że sprężyna nie zdąża zamykać zawór i tłok uderza o zawór.
Tłok jest szybszy niż sprężyna.
Tak. I oni wymyślili, moim zdaniem, genialny to wynalazek, czy jak to powiedzieć, że jedna krzywka otwiera, druga zamyka.
No, oni to wymyślili dawno temu, właśnie dlatego, że był problem ze sprężynami, bo sprężyny potrafiły się kruszyć w motorsporcie, nawet tak szybko musiały pracować.
Tak. Tak.
A dzisiaj w sportowych motocyklach są sprężyny, które potrafią już robić tą samą robotę, ale oni zostali z tym rozwiązaniem cały czas.
No.
Prosty i skuteczny system.
Tak. Prosty, skuteczny po prostu, żeby zwiększyć moc. I jeszcze jedno. Może być nie aż tak. Jak nie ma sprężyn, to nasz silnik nie traci energii, żeby tą sprężynę ścisnąć, tak?
To prawda.
To nic nie ma. To walki, jak my na przykład zdejmiemy, ustawimy wał korbowy tak, że nasz tłok będzie na dole, zdejmiemy pasek, nie będzie oporu.
Nie będzie oporu w ogóle.
Kręcisz.
No tak, nie ma straty na zamykanie sprężyn w ogóle.
Tak, tak. W tym silniku ich tylko 8, a jak masz 16 tych zaworów, nie? I to cały czas ich trzeba.
I to z prędkością jaką.
Jakiś to duży, jakiś nie jest to duże straty tej energii, ale jest ta strata tej energii, tak?
Mhm. No w sporcie każdy gram, nawet łańcuchy nie mają o-ringów, nie?
Tak, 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 tak. I co my mamy, jak mamy taki system? Dobry moment obrotowy mamy w porównaniu na przykład ze zwykłymi silnikami i bardzo wysoką moc. Bo wiadomo, jak wzrastają, każdy z nas widział na przykład wydruk z hamowni, nie?
Z hamowni.
Jak idzie, moc rośnie, rosną obroty, rośnie nasza moc. I później ona spada. W tym miejscu.
Tak, na samym końcu, tak. Na wysokich obrotach, tak.
Odcięcie na wysokich obrotach. Co to znaczy, że spada moc?
Maksymalnych.
Elektronika odcięła nasz silnik. Zgasiła go na chwilę, zapaliła, nie? To już moc nasza spadła. A jakby nie było tego odcięcia, obroty rośliby i co?
I jak w dwusuwie.
Tak, i jak w dwusuwie, czy na przykład w tym. Obroty rośli i rosłaby moc.
Mhm.
I to zrobiono tylko dlatego, żeby trochę podnieść tą moc na sam końcu i jeszcze trochę.
Na samym końcu.
I mamy co? Dobry moment obrotowy, na przykład w sportowych motocyklach, które jeżdżą po torach. To wszystko zrobione było dla motosportów, nie?
Mhm.
Jak ktoś wychodzi z zakrętu, na przykład rzędówka wychodzi na drugim biegu, a Ducati może wychodzić na trzecim i przyspieszać bardzo dobrze, a nawet lepiej niż zwykły rzędowy.
Mhm. Na trzecim. I nie musi biegu zmieniać. Jedna zmiana biegu mniej.
Tak, tak, tak.
No to wszystko są gramy, wszystko są sekundy.
Otóż to. No. I zobacz, jakiej to jakości, jakie wykonanie. Nic, nie ma żadnych śladów jakiegoś zużycia. Patrz, w jakim stanie wałki rozrządu. Jeszcze pokręcimy, zobaczymy. Te krzywki, te popychacze. Jak to jakościowo zrobione. Jaka to termiczna obróbka, techniczna obróbka.
No, od tuningu do katastrofy bardzo cienka linia. To trzeba po prostu już nie oszczędzać na materiałach, żeby to mieć gwarancję, że to pojeździ trochę.
Dobra, odkręcamy przód. Przedni nasz cylinder. I będziemy spróbować mierzyć. Dlaczego ja mówiłem na początku, że nie wymieniam olej od razu.
Mhm.
Można byłoby odpalić, jak ja wczoraj odpalałem go przed serwisem, żeby posłuchać, jak to chodzi, jak to wszystko gra, jak to pali.
Mhm.
Bardzo dobrze odpalił, nawet po dłuższym postoju, na dotyk.
Super.
I ten. I ja nie, olej wymienimy na samym końcu, bo zobacz.
Mhm. No bo tam by wyciekł. Mhm. Gdzieś jest ta dysza do smarowania pewnie wałków.
Tu takim wszystko nasmarowane takim silikonem, nie?
Mhm.
I my będziemy go, to trzeba wyczyścić, żeby tu nic nie było.
Okej.
Ale jakby ty nie czyścił, jakby tu nie śledził, że zawsze coś spadnie na dół, nie?
A, okej.
Jak my wszystko zrobimy, odpalimy silnik, wygrzejemy, żeby to pochodził, to te kawałeczki tego, które nam potrafią spadnąć do silnika, do oleju,
Mhm. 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 Zejdą tak.
zdędą z tym.
Z olejem starym wejdą.
Tak.
I z filtrem.
Tam zostanie, może tam jeszcze tu z dołu jest taka siateczka. Też zdejmiemy, wyczyścimy tę siateczkę, bo to trzeba przy każdej wymianie oleju to czyścić.
Mhm.
I zobaczymy, spadło nam coś tam, czy nie. Teraz nam trzeba ustawić górny martwy punkt, żeby zmierzyć zawory. A dlatego nam trzeba pokręcić wałem karbowym. To mamy taki specjalny przyrząd.
I gdzie? Właśnie, gdzie tam?
Ja zaraz pokażę.
Jak tym wałem kręcić? Panie, panie, jak to wałem kręcić? Kołem. Bieg wbij i kołem kręć.
Do kręcenia.
Co ty gadasz?
Tylko że to jest z tej strony. Ja nie bardzo lubię tak kręcić, to lepiej pokręcić kołem.
Okej. No widzisz, moja metoda była słuszna.
No.
Changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 Songs 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious.
Można mierzyć.
Left is passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it.
Dobra, tu nic nie trzeba będzie regulować. Idealnie wszystko.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks.
No, lepiej, żeby był za duży luz niż za mały, nie? Z dwojga złego, lepiej, żeby nie był podparty.
Tak, lepiej na wydechowych zaworach może być trochę większy, bo oni dostają większą temperaturę. I dlatego na wydechowych zaworach, tu to wszystko, czy ssące, czy wydechowy, to luz taki sam. Ale w innych silnikach to tam zawsze na wydechów większy luz.
Tolerancja też jest większa w serwisie.
Tolerancja może być różna, ale w tych podane także czy ssący, czy wydechowy jest tak samo.
Okej.
Na płytkach jest napisane, jaka grubość płytek, jaki ich rozmiar.
Boję się, że nie będę tego widział.
No, nie widać tam.
Próbujemy, ale tu ostrości już nie łapię. Dobra, no wierzymy ci na słowo.
Oto to jest ta otwierająca nasza płytka, tak? A ta to jest nasza domykająca. I tam, jak on pokręcisz, to widać napisana grubość. Na tej płytce też.
Super.
I można nawet nie mierzyć, nie rozbierać, a jak coś nie tak, już można zamawiać płytki, tego nie rozbierając.
Bo znasz rozmiar.
Tak, wyliczasz, wtedy i nie rozbierasz. Zamawiasz od razu, jak przyjeżdża ci nowe płytki, zdejmujesz i od razu montujesz. I mierzysz jeszcze raz.
Fuck with, now they looking nervously, and I don't really care.
Tu takie sprężyny jeszcze. Oni dociągają te, żeby wiesz, lepiej zamykali się. Trochę. Na tych dźwigienkach zamykających są sprężynki. One nie są jakieś mocne, ale
Dają gwarancję, że na pewno jest dociśnięty.
tak.
But I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Dobra. Z tyłu wszystko jest ok, nic nie trzeba regulować.
To już wiemy.
Bardzo dobrze.
Niemożliwe. Przecież to Ducati. To się musi rozsypać.
Nie.
To nie ma prawa działać.
Nieprawda. To jest bardzo dobry silnik.
Tak naprawdę tą samą procedurę trzeba powtórzyć na przednim cylindrze i to jest koniec na dziś.
Tak.
Ale zawsze przy mierzeniu krzywki, tłok w górnym martwym punkcie, krzywki do góry. Wtedy wiadomo, że nasze zawory są zamknięte i można mierzyć luz.
No dobra, to kończymy chyba na dziś. Przynajmniej, bo nie ma sensu pokazywać przedniego cylindra. Ja mam tylko prośbę, żebyś powiedział, co będzie w następnym filmie.
Następnym razem pokażemy, jak będziemy wymieniać paski rozrządu. Pokażemy, jak trzeba ich naciągać, jak ich trzeba wymieniać, jak regulować. Na pewno to będzie potrzebny special tool do Ducati, do blokady wałków rozrządu. I pokażemy, jak to naciągać na dźwięk, jak ustawia się nasz naciąg na dźwięk. No i tyle.
Kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.